Wymienił pan stary piec na nowy.
Oszczędniej jest i mniej kopci.
Przyłączyli się państwo do centralnego ogrzewania.
Wygodniej, nie nosimy węgla już, nie kupujemy.
Jak pan grzeje bez opału?
Mam pompę ciepła, gmina dała dotację.
Od pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego roku, zgodnie z uchwałą antysmogową, nie możemy używać kopciuchów. Mazowieckie powietrze to nasza wspólna sprawa.
Informacje T V P trzy Warszawa. Instytut Matki i Dziecka to jedyny ośrodek w Polsce, który prowadzi kompleksowe leczenie pacjentów z rdzeniowym zanikiem mięśni. Klinika Neurologii Dzieci i Młodzieży od września tego roku leczy chorych z tym schorzeniem. Więcej dziś o osiemnastej trzydzieści w telewizyjnym Kurierze Warszawskim.